Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No troszkę pochmurno, ale nie damy się zamknąć i właśnie się zbieramy. Jedziemy do miasta na śniadanie, a potem się okaże. A obok nas jakieś sesje zdjęciowe sobie robi policja w strojach formalnych i nieformalnych. Zatrzymali się, pofotografowali i jadą z powrotem. My też zatem jedziemy. Zapraszam z nami. Szedłem tylko do domu pozamykać okna i w tym momencie łup, i lunęło. No nic, zakładam pelerynkę. Pelerynkę, niewidkę. Ochronie <laughs> dziewczyny, jedziemy. Rozpadało się na dobre, na tyle mocno, że pomimo kapoty już przecieka gdzieniegdzie. Muszę wziąć i nasmarować ją woskiem, a jak to nie pomoże, to kupić kolejną. No na tyle mocno zaczęło padać, że stwierdziliśmy, że zatrzymujemy się na razie u teściów i czekamy, aż przestanie padać, zanim ruszymy dalej. Przyjechaliśmy do drukarni, ale okazało się, że tutaj nie są nam w stanie zrobić tego, co potrzebuję, czyli po prostu wydrukować logotypu na odpowiednim materiale, który można będzie przywiesić, powiesić na zewnątrz. Jedziemy do innego miejsca. Polecił nam pan inną miejscówkę. Zobaczymy, czy tam dadzą radę nam coś takiego zrobić. Także ruszamy. A jak widzicie, słoneczko wyszło pięknie, ale to pomiędzy chmurkami tylko. Także to chwilowe. Zatrzymaliśmy się w kolejnej drukarni. Tutaj jest miejsce, w którym robią bardziej takie znaki właśnie różnego rodzaju. I tu będziemy próbowali się dowiedzieć, czy coś się uda zrealizować. Podczas wizyty w pagodzie Juny dostała ten balonik taki, sobie wybrała w kształcie helikoptera, czy śmigłowca bardziej po polsku należałoby powiedzieć. Różowy, z takimi kotkami, słodziusieńki. I tak sobie teraz siedziałem i przyglądałem mu się. Wszystko fajnie. Te koteczki, te... Się tutaj będzie bujał. Wszystko, wszystko super. Jedna rzecz zaniepokoiła mnie. Po co w takim śmigłowcu dla dzieci, kolorowym, słodkim, umieszczać na froncie karabin maszynowy? Bo tu jest umieszczony karabin maszynowy. Jest śmigłowiec? Jest. Kotki są? Są. Różowo-błękitnie jest? Jest. Karabin maszynowy jest? Jest. O co chodzi? O co chodzi? Czy to podświadomie ma być jakiś przekaz dla dziecka? Czy może to ma jakąś ukrytą funkcję? Nie rozumiem tego. Być może część z Was pamięta taką historię. Cofałem motorem i złamałem tutaj tą końcóweczkę. No i Tharong niedawno wsiadała, nogą zahaczyła i urwała. Mówię, kurde, no nie wytrzymał ten klej. Ale teraz patrzę, nie. To miejsce, gdzie ja kleiłem, jest cały czas sklejone. Tutaj widać ten ślad po klejeniu i to wytrzymało. To pękło w innym miejscu.
Kurde blaszka, dobry klej. Muszę to znowuż teraz przykleić. Ech. No dobra, troszkę się rozpogodziło, w związku z tym ruszamy. Mamy przed sobą dwa zadania, właściwie jedno zadanie tak naprawdę. Jedziemy szukać alternatywnego kawałka ziemi, gdzie moglibyśmy A. Zbudować dom, B. Kupić po prostu ziemię z domem. Jedziemy się rozejrzeć, co jest dostępne w tej chwili w okolicy. No takich kawałków ziemi jest mnóstwo wszędzie dookoła. Wybieramy się teraz troszkę inną stronę niż ostatnio żeśmy patrzyli. Zapraszam, zapraszam z nami. Koniec pory deszczowej obfituje w spore straty, jeśli chodzi o jakość nawierzchni. No i są miejsca, gdzie ta nawierzchnia rzeczywiście jest w stanie opłakanym, a czasami jej po prostu nie ma już. Tutaj jeszcze trochę tego asfaltu jest, ale <laughs> to, zobaczcie sami, to jest normalnie droga, która jest w porze suchej, po naprawie, jest w pełni wylanym normalnym asfaltem. Zresztą to będzie zaraz widać, jak będziemy przejeżdżali. Tu jest akurat gorszy odcinek, gdzieś to musiało podmywać. No i kompletnie rozdupcyło tutaj. Ale takich miejsc jest znacznie więcej. Na przykład cała droga pomiędzy Kampot a Sihanoukville jest kompletnie rozjeżdżona, rozwalona i jest ją trudno pokonać nawet crossowym motorem. Samochody w ogóle nie mają szansy jej pokonać. No i tu nagle sobie przechodzimy już w lepszej jakości asfalt. Dojechaliśmy do miejsca. Tutaj po drugiej stronie jest więzienie, ale nie powinienem go filmować, więc nie będę filmował. To jest więzienie Koh Kongu. Nie wiem, czy tędy można, chyba można tu przejechać. Także na wprost kamery nie trzymam, żeby nie było ewentualnie jakiegoś problemu. A gdzieś tu powinna być droga, ale my chyba żeśmy ją minęli. A może to to? To już chyba się jednak kończy. Tam jakieś rozlewiska w ogóle. <laughs> Look, baby, but you can sit in here. They put like the place to spend some time. No i proszę. Można sobie przyjechać <laughs> tutaj wałóweczka. Proszę bardzo, rozstawić się przy stoliczku albo tutaj. Są lampy solarne. To jest miejsce, nie wiem, no naprawdę. <laughs> Jako piknikowe. No fajnie. To my nie będziemy tu zostawali. Zawracamy. Tak nas wywiało, żeśmy przyjechali tutaj do ciotki Tiger w poszukiwaniu ziemi. Mamy jedną lokalizację, którą żeśmy minęli. Tam się zatrzymamy wracając. Ale jedną jeszcze będziemy oglądali kawałek dalej. Tam są w dobrej cenie. No ale są kawałeczek od miasta. Nie ma problemu, jak motor jest. To jest to kwestia, nie wiem, powiedzmy 4-5 minut no powiedzmy 5 minut jazdy od tego miejsca, gdzie teraz mieszkamy. To nie jest masakra żadna. I to się oczywiście będzie rozwijało. To będzie Się działo więcej. A tu jest taka duża pagoda, tak ją odwiedzaliśmy parę razy obok ciotki. I tutaj tylko chciałem wam pokazać w porównaniu z tym, co mogliście zobaczyć z naszej ostatniej wizyty w pagodzie i gdzie żeśmy odwiedzali Beer Uncle i jego prochy w takiej malusieńkiej kapliczce, to jaki rozmiar mogą przybierać kapliczki ludzi bardzo majętnych. To tak na szybko wam tylko pokażę. To już bardziej przypomina te nasze rodzinne takie kapliczki właśnie również na cmentarzach. Za momencik tam będę i wam pokażę. Oto i ona, zupełnie inny kaliber, zupełnie inna wielkość. To jest właśnie taka, ale to już wypasiona, naprawdę. Jedna z większych, jakie w ogóle widziałem. Normalnie wchodzi się do środka i tam zapewne stoją osobne takie miejsca, małe kapliczki na kolejne prochy. No, tak jak widzicie, to jest bardzo duże. Ma wejścia z czterech stron, bogato rzeźbione, z bogatą ornamentyką, <laughs> no to jest już kawał budowli. Ale jest tutaj więcej takich, trochę mniejszych, ale również bardzo dużych. To są miejsca pochówku, rodzinne już miejsca pochówku ludzi zdecydowanie majętnych. Spora przestrzeń na tego typu nagrobki tutaj jeszcze jest. No ale ten to największy, jaki widziałem. Prywatny taki. Dobra, to poza zobaczyliście. Może to być mała kapliczka, tak jak to u Beer Uncle jest. Może być i taka. Wszystko kwestia tylko i wyłącznie ecie pecie. Tu znajduje się jeden z punktów sprzedaży. To zresztą bardzo charakterystyczne. W ten sposób właśnie się odbywa ogląd miejsca, konkretne działki, które są na sprzedaż. Jest człowiek, który jest za to odpowiedzialny, ma jakąś mapkę rozrysowaną i cennik. Więc można sobie zobaczyć mniej więcej na planie, jak to wszystko wygląda, a całość odbywa się w takim oto, no właśnie, bardzo fajnym, całym zrobionym z bambusa. Jak to się nazywa? Taka altana. Altana. Fajne. Sama altanka w sobie bardzo mi się podoba. Muszę powiedzieć, <laughs> że mógłbym taką mieć. Siedziałbym non-stop w niej. Do pracy dobra, na laptopiku pyk, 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 pyk. I przyjemne. Nice, huh?
I like this.
Fajna.
430.
430 dolar? No.
Yeah.
No.
Yeah.
Tharong mówi, że 430 dolarów kosztuje taka cała altana. Calusieńka, wszystko. It's very cheap. Really? Where you can buy it? This is the phone number? Yeah? 430 dolarów, to bardzo dobra cena. To żeśmy więcej zapłacili za pralkę <laughs> niż za całą taką altanę.
Hello.
Mega wyczes.
ប្រញាប់ហ្មងនេះ អត់ពាក់អាវពាក់អី
Zobacz się. Jedziemy jeszcze zobaczyć inną ziemię. Tutaj nie podobał się nam za bardzo Towarzystwo jakby, bo tam się budują już jakieś takie, no ciężko powiedzieć, że to domy, konstrukcje takie, pokoiki. Czyli będzie tutaj mieszkała biedota, a nie na tym rzecz polega, żeby się od razu... Znaczy ja niby nie chciałem, żeby to było źle zrozumiane, ale okolica jest dla nas też ważna, no. Kto będzie mieszkał obok nas? Sąsiedzi. Na razie jedziemy zobaczyć jeszcze inne miejsce. No ziemi tutaj w tej okolicy nie brakuje na sprzedaż i ceny rzeczywiście są niezłe. Tylko, no właśnie, w związku z tym, że ceny są niezłe, to kupują ludzie mniej zamożni. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Na razie research, reconnaissance. A ciocia się rozbudowuje. Przedłuża dach, czyli przedłużyła sobie miejsce, gdzie może wystawić stoliki. Grodzi się teraz od drogi z jednej, z drugiej strony. Także już będzie miała cały land ogrodzony. No fajnie. A my zaraz skręcimy, tu jest taka boczna dróżka i tam sobie pojedziemy, bo chciałem zobaczyć, dokąd ta droga prowadzi. Trochę nam się czarne chmury zbierają nad nami. Sporo tutaj wody, jak widać. Nie wiem, dokąd pojedziemy. Land for sale, land for sale. Tutaj mi się podoba, bo jest bardzo zielono. Jest niby dziko jak na wsi, a bliziutko miasta. Taki jeden z niewielu jeszcze spotów takich miejsc, gdzie można się poczuć jeszcze zupełnie jakby się było poza miastem, a jednocześnie bliziutko miasta. A tutaj jest już rzeka. Here is the river. Swim to see. <laughs> Somewhere in here it was showing that it's the restaurant, but I don't think so. <laughs> Tu jeszcze taka ciekawostka. To całe tutaj właśnie ten teren, który jest ogradzany, to jest też teren cioci Tiger. I oni tutaj planują zrobić. Tu jest woda dookoła, taki cypel wysypali z ziemi i chcą tam postawić takie małe bungalowy, żeby można tu było przyjeżdżać, wynajmować, o, it start to rain. Można wynajmować i łowić sobie ryby. I teraz właśnie to też grodzą. Znów musiałem zielonego kondomika założyć, bo trochę nas deszcz złapał po drodze. Nie jakiś masakryczny, ale trochę popadało. Niemniej dojechaliśmy do domu. Nie znaleźliśmy jeszcze nic zupełnie jakby takiego ciekawego. Mamy swojego faworyta, takiego jednego, którego trzymamy niedaleko siostry Tharong, niedaleko pani, ale to nie jest jeszcze decyzja podjęta. Na razie się jeszcze rozglądamy. Także spokojnie, mamy czas, bez pośpiechu, aczkolwiek działamy w stronę znalezienia jakiejś miejscówki. I <laughs> Juny oczywiście przybiegła. Cześć, no to powiedz coś.
Cześć.
Cześć, bardzo ładnie powiedziałaś. A dzień dobry powiesz?
Bye.
Dzień dobry, kochana moja. No dobra, to co? Ja teraz jadę kupić lód i widzimy się za chwilkę. Dieta, ach dieta, koniec z hurtem, czas na detal. No tak naprawdę bardzo dobrze. Pierś z kurczaka i sałatka z marchewki i rzodkiewki. Widzicie? Pysznie, ale ziemniaczka by się zdało. Tam na dachu, nie wiem czy widzicie, pomiędzy jakby dachówkami leży taki biało-czarny kocur. Wielki, to jest grubas już taki niekmerski, muszę wam powiedzieć. To jest taki wypasiony, spasiony grubas. I ja podejrzewam, że to może być ojciec tego biało-czarnego kotka, który do nas przychodzi. O tego, <laughs> właśnie. I dlatego go chyba ojciec obserwuje teraz, tak? Tu przyłazisz do nas i co? A ojciec tam z góry patrzy. Sio mi stąd. Wracaj tam już. Wracaj tam na działkę. Wracaj do sąsiadów. Co to za przyłażenie tutaj, co? A ojciec jak gdyby nigdy nic. Nic się nie dzieje. Co mówisz? <laughs> Tak? Takie miny odwalasz? Śmiechoto ty jedna. No, dawaj, leć do cioci. Gdzie się tutaj? Where's she going? Pojedzie. No dobra. Pa, Juny! Pa, pa. To leć z ciocią. Już coraz bardziej samodzielna się robi skubana. Dzisiaj żeśmy oglądali tam ziemię, to byliśmy też tam u Tiger właśnie. Mówimy, Juny, jedziesz z nami czy zostajesz? Zostaję. <laughs> Nie ma problemu w ogóle. Wziąłem Tharong na miasto, mówię, chodź, muszę coś nagrać. Parę minut wypadałoby jeszcze dorzucić do odcinka, żeby miał on właściwy ciężar gatunkowy, a tymczasem <laughs> Tharong wpadła jak po prostu śliwka w kompot tutaj u teściów. Jak widzieliście. Siedzą, grają w domino. No i Tharong już się tam wpadła na orbitę stołu. Krąży, krąży, krąży i za momencik będzie klub i siądzie przy stole i będzie grała. No to tak, to ja nic nie nagram. Muszę ruszyć. Samemu. Juny pojechała z siostrą. Co tu robić? Co nagrywać? Demona nie ma. Jeszcze mi się trafiło zadanie. Znowuż herbata dla Tharong, zielona, z bąbelkami. Zimna. Podzielę się z wami jeszcze taką ciekawostką. Ciekawostka, spostrzeżenie, obserwacja. Pokazywałem niedawno, tutaj na Riverside zaczęli budować taki szeregowiec. To będą przestrzenie sklepowe i z tyłu będzie pokój do spania, czyli takie miejsce, gdzie można zamieszkać i handlować jednocześnie. Lokalizacja bardzo dobra, jest to jednak Riverside. Miejsce wymarzone, tak jak wspominałem wcześniej, na wybudowanie jakiegoś pięknego hotelu tutaj. Po tym jak ten płot zniknie, będzie przepiękny widok na rzekę. Tutaj buduje się nowy port. No po prostu bajkowe miejsce, samo centrum Koh Kongu.
Mimo wszystko stało to odłogiem przez kilka lat, puściusieńkie. No i nagle na szybko, na szybko, to jest błyskawica. To, co budują, to jest, wczoraj jeszcze nie było w ogóle ścian, dzisiaj zaczęli budować. Ciach, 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 ciach. To jeszcze parę dni i będzie po prostu skończone. Będzie zrobione, domknięte. Właściciel już wiem, że chce wynajmować taki boks 600-800 dolarów za jeden boksik. To jest strasznie dużo. Tutaj za 600 można wynająć 3 piętra w górę, 6 pokoi, przepiękny, nówka sztuka shophouse. Nie tu na Riverside, kawałeczek dalej, ale nadal w centrum. Także cena jest crazy. Mniejsza z tym. Skąd nagły ruch właściciela? Weszło prawo, znaczy ono już obowiązywało, ale zaczęto je wreszcie egzekwować. Prawo, które mówi o tym, że jeżeli masz ziemię, kawał ziemi i ona leży odłogiem, czyli nic na niej nie robisz, nie budujesz nic, nie dbasz o nią, to bach, przywalamy ci podatek. I musisz co rok taki roczny podatek od tej ziemi zapłacić. Nie wiem, ile on dokładnie wynosi. Za ten kawał ziemi tu w centrum Koh Kongu podejrzewam, że z 15 tysięcy dolarów. W związku z tym, co robi właściciel? No właśnie. Za 30 tysięcy dolarów buduje, czy tam nawet mniej pewnie, te 15 tysięcy dolarów. Buduje prostą konstrukcję, stawia jakieś takie byle jakie, że później będzie mógł błyskawicznie to zniszczyć i zacząć budować coś, jak będzie chciał coś innego, coś poważniejszego. A w międzyczasie będzie to wynajmował i to będzie jeszcze do tego na siebie zarabiało. Wcześniej mu się nie chciało, ale jak się okazało, że egzekwują już podateczek od niezagospodarowanej ziemi, momentalnie bach, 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 bach i proszę, i jest, i podatku nie płacimy. Dziewczynom tak bardzo podpasowało zostawanie na mieście, że musiałem wrócić do domu samemu. Mam trochę roboty przy komputerze i jeszcze parę rzeczy do załatwienia tutaj w okolicy domu. Także ja jestem tu, a one zostały tam. A ja tak naprawdę sobie pomyślałem, że chyba skończę ten odcinek w tym właśnie miejscu. <clears throat> Próbowałem przez dłuższy czas nagrywać 2 odcinki dziennie, ratując się niejako przed spadkiem oglądalności. Chciałem podtrzymać oglądalność, a tym samym zarobki z YouTube'a. No niemniej okazało się, że to po prostu się nie sprawdza. Oglądalność jeszcze jako tako się udało podtrzymać dzienną, natomiast zarobki i tak spadały, a nakład pracy olbrzymi. Nakręcić około 30 minut gotowego materiału, poskładać 2 odcinki i je wypuścić, to już naprawdę bardzo czasochłonne było. No i się nie sprawdziło, w związku z tym na razie wracam do trybu starego, czyli jeden, choć trochę dłuższy, około 20-minutowy odcinek dziennie. Dzisiaj jeszcze tych 20 minut nie wykręciłem, ale mam nadzieję, że już od jutra się uda. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziecie oglądali, bardzo mi będzie miło, jeśli będziecie zerkali na reklamy, które się pojawiają w trakcie filmu.
Może ktoś z waszych znajomych miałby ochotę zerknąć też. Muszę po prostu walczyć o kanał. <laughs> Dobra, dziękuję wam bardzo jeszcze raz za dzisiaj. Serdecznie was pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek w dniu jutrzejszym. Już dzisiaj drugiego odcinka nie będzie. Dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Miłego dnia.